O grach free-to-play krąży wiele różnych opinii. Jedni je lubią, inni wolą gry pudełkowe, jednak nie zmienia to faktu, że są takie tytuły, z którymi naprawdę warto się zapoznać i niewątpliwie taką pozycją jest World of Tanks. Po pierwsze, w grze główną rolę grają oczywiście czołgi. Po drugie, mimo że jest to gra free-to-play, jest ona mocno rozbudowana. A po trzecie, jest to rewelacyjna taktyczna strzelanka online. W tym materiale pod tytułem I ty możesz zostać czołgistą przybliżymy Wam nieco świat World of Tanks. Cała zabawa jest na pierwszy rzut oka prosta.
Gotów do strzału.
To musiał poczuć.
Wskakujemy do czołgu, lądujemy na jednej z map, ruszamy w kolumnie, aby zniszczyć wroga lub przejąć jego teren.
Załatwiliśmy kolejnego.
Jeśli nie śmigamy po polu bitwy, to nasz czas z reguły będziemy spędzać w garażu. To tutaj kupujemy, rozwijamy i dbamy o nasze maszyny. Na początku oczywiście zaczynamy od mniej potężnych czołgów, jednak w miarę zdobywania pieniędzy oraz doświadczenia możemy je ulepszać. Gdy już rozwiniemy maksymalnie konkretny model, otrzymujemy możliwość nabycia kolejnego z wyższego szczebla drabinki rozwoju. Istnieją także specjalnie przygotowane czołgi premium. Są to unikalne modele przygotowane przez twórców, które są do nabycia za złoto. Czołgi dzielą się na 5 kategorii. Czołgi lekkie, szybkie i zwinne, jednak z nieco mniejszą siłą rażenia, idealnie nadają się na zwiad i do wystawiania przeciwników dla średnich i ciężkich czołgów. To właśnie te dwa rodzaje jednostek są swoistym kręgosłupem drużyny, bo na nie spada większa część bitwy.
Cel w zasięgu wzroku. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Dwie ostatnie kategorie to tak zwane niszczarki, czyli pojazdy z najmocniejszymi działami, których jednak słabymi punktami są mniejszy pancerz i często ograniczona mobilność. Ostatnia kategoria to artyleria, która trzyma się tyłów i zasypuje przeciwnika gradem pocisków.
Gotów do strzału.
To, w której linii się znajdziecie, zależy wyłącznie od Was, ale pamiętajcie, bitwę wygrywa tylko najbardziej zgrana drużyna. Każdy z czołgów można także doposażyć w dodatkowe usprawnienia, lepszy silnik, mocniejsze działo czy sprzęt, dzięki któremu uleczymy załogę lub zgasimy pożar. Sama załoga też ma znaczenie, gdyż wytrenowanie daje nam dostęp do dodatkowych umiejętności, takich jak na przykład szybsze przeładowywanie czy lepsza orientacja w terenie. Warto spędzić moment, aby odpowiednio dobrać sprzęt w garażu, bo podczas walki jest już na to za późno.
Wróg patrzy prosto na nas!
Walki czołgów to specyficzna forma prowadzenia działań wojennych. Rzadziej pędzimy wesoło przed siebie, strzelając radośnie do wszystkich. Częściej musimy taktycznie objąć pozycję na wzgórzu lub pomiędzy budynkami w mieście. Pozostając w bezruchu mamy większą precyzję strzału, jednak warto mieć oczy naokoło głowy, bo nasz czołg trafiony na przykład pechowo w gąsienicę może zostać trwale unieruchomiony. World of Tanks na PS4 to także najlepiej wyglądająca odsłona gry. Więc jeśli chcecie się poczuć jak czterej pancerni bez psa, koniecznie sprawdźcie World of Tanks. Czy wspomniałam, że jest także słodka minigra z małymi czołgami? Szykujcie swoje czołgi i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa!